Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie krótko na temat NFC, czyli Near Field Communication, czyli zbliżeniowych czynności, które możemy wykonać za pomocą na przykład smartfon, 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 tablet lub innych urządzeń. Jedną z popularnych rzeczy jest przesyłanie na przykład zdjęć, muzyki, jakichś filmów, jakichś po prostu plików z jednego smartfona na drugi bez specjalnej konfiguracji Bluetooth czy tam Wi-Fi Direct, żeby coś przesłać. Jeżeli mamy w smartfonie, a domyślnie mamy włączoną opcję NFC, jest ona po prostu uruchomiona, to w tym momencie wystarczy spojrzeć, czy na drugim urządzeniu, na przykład tutaj mamy Sony Xperia Z5, sprawdzić tylko, czy na drugim urządzeniu też mamy włączone NFC i w ten sposób jest włączone i w ten sposób Wam teraz coś pokażę. Zobaczcie. Są dwa urządzenia. Tu jest otagowany NFC, więc tu jest ten czujnik zbliżeniowy i nadajnik w sumie, nadajnik, odbiornik. Tutaj S7 lekko oczyszczę, bo popalcowała mi się. Dobra, i tu też mniej więcej jest w tym miejscu w baterii, jeżeli dobrze pamiętam. Mamy wszystko włączone i wystarczy wejść sobie teraz na przykład do galerii. Zobaczcie. Tu mamy jakieś sobie zdjęcia, akurat zrzuty, nieważne. I chcielibyśmy ten obrazek, który tutaj mamy, chcielibyśmy go udostępnić. Możemy go udostępnić poprzez udostępnienie w ten sposób. Czyli udostępnij, wybrać sobie tutaj na przykład Bluetooth, czy tam Wi-Fi Direct. OK, ale możemy też zrobić to prościej. Zobaczcie, wystarczy przyłożyć smartfon do smartfona tylną częścią. Wyskoczy nam tutaj komunikat. Momencik, bo coś mi się tu nacisnęło. Jeszcze raz przejdźmy do galerii. I to zdjęcie chcielibyśmy udostępnić. Zobaczcie, wystarczy zbliżyć ze sobą urządzenia. I już mamy informację, dotknij, aby przesłać. Wystarczy tylko dotknąć. I już zdjęcie się przenosi. Trzeba chwilę poczekać. Możemy odsunąć od siebie urządzenie, to nie jest problem. I zobaczcie, już zdjęcie się przesyła. Chwila czasu i zaraz zdjęcie będzie przesłane bez żadnych konfiguracji. Jest to naprawdę bardzo wygodne rozwiązanie. Polecam stosować. Myślę, że wielu osobom może się przydać. Wiele osób pewnie w ogóle jeszcze z tego nie korzystało. Tak więc pokażę jeszcze raz, jak to zrobić. Plik wysłany, wysłany i możemy podejrzeć ten sam plik. Widzicie? Jest. Dobra, jeszcze raz Wam to samo pokażę. W jaki sposób to zrobić. Na przykład wchodzimy na przykład do galerii. Przeglądamy zdjęcia. O, i na przykład tą lampę chcemy przesłać. W jaki sposób to zrobić? Zobaczcie.
Naciskamy guziczek. Gotowe. Już nam się przesyła plik. Chwilę musimy poczekać, aż do komunikatu, że wysłano. Tak więc Samsunga Galaxy S7 na Z5 wysyła się bardzo prosto różne rzeczy za pomocą właśnie NFC. Gotowe. Tutaj tylko odwrócimy album. I gotowe. Tak więc już wiecie, w jaki sposób wysyłać różnego rodzaju rzeczy za pomocą NFC. Jeżeli będą jakieś notatki, na przykład jakaś muzyka, to też możemy wysłać za pomocą NFC do drugiego smartfona, tableta lub jakiegoś urządzenia typu tablet, tabletokomputer, hybryda czy też komputer. Wszystko to, co ma NFC i umożliwia wysyłanie, odbieranie. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, zachęcam Was do subskrypcji kanału, komentujcie, łapka w górę, a ja kolejne poradniki dla Was robię. Cześć Wam!